Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam w gościnnych murach MCE na końcówce roku szkolnego, trudnego roku szkolnego. Nie będę tym tematem zanudzał, bo wszyscy go w jakiś sposób przeszliśmy. Uciążliwości, trudności z tym związane nas dotknęły. Miejmy nadzieję, że przeszło to wszystko już, czy przechodzi do historii. Gromadzimy się tu dzisiaj z ważnego z naszego punktu widzenia, ale myślę i waszego, zdarzenia pod tytułem powierzenia stanowisk dyrektorskich dla przedstawicielek, trzeba powiedzieć, pięciu placówek. Był to dość nietypowy rok, o czym już wspomniałem, dlatego też na dzisiejszej sali są panie dyrektor, które posiadają już zdecydowanie większe doświadczenie w pracy dyrektorskiej. Są też krótkotrwali dyrektorzy z doświadczeniem rocznym. No jest wśród nas też osoba, która rozpoczyna tą przygodę dyrektorską. Dlatego też, korzystając z pewnej możliwości i zawirowań w tym roku, trzem osobom postanowiliśmy przedłużyć kadencję, powierzyć nową kadencję bez konkursu. Dwie osoby, czyli pani dyrektor Joanna Kucyniak i pani Monika Kocjan, przedszkole numer 12, szkoła podstawowa numer 2, stanęły w szranki konkursowe, gdyż wyszliśmy z założenia, że chcemy, żeby nowy gospodarz był pełnowartościowym gospodarzem po konkursie, który to właśnie panie wygrałyście. Niezależnie od powierzenia czy wygranej w konkursie, bardzo serdecznie gratuluję. Gratuluję przede wszystkim tej odwagi i odpowiedzialności do tego, że chciałyście panie kontynuować, czy chciałyście panie rozpocząć taką przygodę, bo stanowisko dyrektorskie niesie ze sobą, oprócz przyjemnych chwil, do których myślę należy dzisiejsza, to na co dzień mnóstwo, mnóstwo odpowiedzialnej pracy, mnóstwo problemów do rozwiązania, mnóstwo, mnóstwo zadań menedżerskich, mnóstwo oczekiwań. Jestem przekonany, że panie sobie poradzicie z tym doskonale. Myślę, że pewnymi doświadczeniami nawet też będziecie bardzo chętni się gdzieś tutaj wymieniać. Życzę Wam spokojnej mimo wszystko pracy, żebyście się przede wszystkim swojej pracy mogli poświęcić uczniom, nauczycielom, rodzicom, dydaktyce, opiece takiej nad dziećmi, a nie sprawami związanymi chociażby tak jak w tym roku to miało miejsce. Przed Wami ogrom, ogrom trudnych zadań, bo różnorodność przepisów, zmiana, tempo pracy, To jest wyzwanie, którego mam nadzieję, że świadomie się podjęłyście. Jestem przekonany, że nasza współpraca będzie bardzo dobra. Życzę Wam wszystkiego dobrego, a żeby na końcu tej pracy, czy takiej rocznej, czy wieloletniej, można było spojrzeć sobie w lustro i powiedzieć: zrobiłam wszystko, widzę wdzięczność i zadowolenie nie tylko w swoich oczach, ale w oczach uczniów, rodziców i współpracowników. Wszystkiego dobrego. Pozwólcie Panie, że właśnie w imieniu prezydenta dokonamy teraz aktów powierzenia na kolejne lata pracy na stanowiskach dyrektorskich.
Pani Grażyna Misztalska.
Pani Grażyna Misztalewska, zapraszam. Pani Grażyno, wszystkiego dobrego, uśmiechu, dalej dużo energii i ciekawych pomysłów.
Dziękuję bardzo. Pani Grażyno, proszę tak nie uciekać. Ja dołączam się do gratulacji i suwenir. Bardzo mi miło, dziękuję. Barbara Starek.
Zapraszamy Panią Barbarę Starek. Również Pani Dyrektor z przyjemnością powierzam stanowisko na kolejne 5 lat. Życzę wszystkiego dobrego, cierpliwości, energii, zapału. Wszystkiego najlepszego.
Pani Starek to samo ucieka. Serdecznie gratuluję. Pani Grażyna.
Zapraszam Panią Dyrektor na tę pokutę. Również Pani Dyrektor bardzo jest mi miło powierzyć stanowisko na kolejne lata pracy.
Serdecznie dziękuję, bardzo dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję pięknie, nie uciekam. <laughs> Dziękuję pięknie, bardzo dziękuję.
Pani Joanna Pacjanik.
No i akurat teraz panie, które były po większym stresie konkursowym, więc chyba jeszcze bardziej to zwycięstwo powinno cieszyć. Pani Joanno, również gratuluję wszystkiego dobrego. Rok pracy już na stanowisku dyrektora, pełniący obowiązki, należał, myślę, że do bardzo udanych. Życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Pani Paulina Starek.
Również bardzo serdecznie życzę.
Samych sukcesów. I kolejne gratulacje.
I zapraszam tutaj debiutantkę do naszego grona. Pani Moniko, wszystkiego dobrego, wytrwałości, odwagi w podejmowaniu decyzji i mądrości w podejmowaniu decyzji. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego życzę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Dołączam się do tych gratulacji, życzeń, wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Także słuchajcie, dziękuję bardzo. Myślę, że teraz możemy troszeczkę spokojniej i luźniej porozmawiać przed tym kończącym się rokiem szkolnym. Już korzystając z okazji oczywiście na tyle, na ile to możliwe. Niektórzy wiem, że już są po urlopie, niektórzy przed urlopami, ale życzę, żebyście na pewno w jakiś sposób wypoczęli i potem z zapałem wrócili na stanowiska pracy i na kolejny rok szkolny, miejmy nadzieję normalny, były gotowe, wypoczęte i pełne zaangażowania. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Dziękuję.
Pan tak pięknie powiedział o naszej pracy, o tych chwilach takich miłych, radosnych, kiedy stoimy, uśmiechamy się, o tych związanych ze stresem, z trudnym zadaniem. Dziękuję, że Pan o tym wszystkim powiedział, że Pan to docenia, a z naszej strony chcemy tu i teraz powiedzieć, że dołożymy wszelkich starań, aby te nadzieje, które są w nas pokładane jako w dyrektorach, się spełniły, żebyśmy wywiązywały się z wszystkich zadań, w jedności siła i my, że tak powiem, stara kadra, nie wiem, czy Aśka, ciebie też już jako starą kadrę mogę, ale na pewno będziemy służyły pomocą tym najmłodszym dyrektorom, jeżeli tylko taką ochotę wyrażą. Mam nadzieję, że damy radę, że się spełnimy marzenia.
Ja jestem przekonany, ja również bardzo dziękuję za miłe słowa, także myślę, że możemy teraz faktycznie dokonać jakiegoś wspólnego zdjęcia.
Bardzo dziękuję.